Hej, łobuzy!
Wow. Hejłobuzy, cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Idziemy sobie do Lidla yy, na zakupy, bo nie mamy nic w lodówce na weekend.
A co tak cicho mówisz? Tak jakbyś mówił tajemnicę?
Gdzie ze mną Karolina?
Ja jestem w świetnym humorze.
Pokaż paznokcie swoje. Patrzcie, jakie piękne.
Robił je Paweł. Film będzie u mnie. Dlaczego ja się muszę tak obniżać tutaj? Ale powiedz najważniejszy ten, najważniejszy rzecz dzisiejszego dnia.
Jesteś mała! A, że mamy auto.
Słuchajcie, odzyskaliśmy auto.
Odzyskaliśmy auto, naprawili nam auto, bo mówiliście, że mała stłuczka była. Wszyscy mówili, że to nie był wypadek, to była stłuczka. To był wypadek, moi drodzy.
Czekaj.
Był ogromny wypadek. Wymienili nam cały bok, drzwi, szyby, więc to nie była stłuczka. To było, połowa auta była wgnieciona, więc była, nadawała się do wymiany, więc mamy nareszcie.
A co do naprawy, to obniżyli nam cenę naprawy i dlatego e, auto zostało naprawione i nie poszło, nie było szkody całkowitej. Tak w skrócie.
Pozdrawiamy właśnie ekipę z Renault.
Tak, bardzo dobra, dobra ekipa, polecam Lewinowską w Warszawie. Po prostu najlepsi. No, e, idziemy teraz do sklepu.
Tutaj Karol i jego księga. Nie odzywaliśmy się. Ja się trochę już ogarnąłem. Jak widzicie, ładnie w koszuli. I idziemy na imprezę z Karoliną. Karolina właśnie robi make-up. A co robiliśmy w międzyczasie? Troszkę ogarnęliśmy chatę, nie do końca ją posprzątaliśmy, bo zostało jeszcze mnóstwo ozdób świątecznych, bo jak wiecie, nagrywaliśmy świąteczne filmiki, które pewnie już są na kanale. Jak widzicie ten film, mamy już choinkę stać i różne ozdoby wiszą właśnie w oknach i na parapetach. Bardzo ładnie to wygląda. Lubię takie rzeczy i w tym roku większość ozdób robiłem ja, bo Karolina, ja robiłem to jeszcze po nocy, a Karolina składała filmy. I jestem bardzo wkurzony, bo zrobiłem zarąbisty film o tym, jak zrobić wieniec. Ten wieniec właśnie. I skasowałem przez przypadek pliki, bo robiłem miejsce na kompie, żeby wgrać nowe i po prostu skasowałem ten film. I jestem nadal troszkę wkurzony, ale się nie martwię, bo mam mnóstwo jeszcze bombek, robię nowy. Muszę jeszcze kupić tylko wieszak metalowy, a jak jesteście jeszcze przed świętami, to zawczasu kupcie sobie drucik taki do bombek i do wszystkich, bo on jest bardzo potrzebny w święta. Często się ma też takie druciki od śmieci, takie białe i wszyscy je zostawiają, one są pakowane w takie kilkadziesiąt sztuk w takim paskach. To też zostawiajcie sobie takie druciki i je zawsze się wykorzystuje do wieszania bombek na święta. Są bardzo potrzebne i tego zawsze brakuje, jak się ubiera choinkę i zawsze wszyscy o tym zapominają. Ale Dariusz o tym pamiętał i zamówiłem całą wielką rolę. Długo, dużo mi jeszcze zostało, tak naprawdę już wszystkie ozdoby wiszą.
Świąteczne. No, jeszcze musimy znaleźć jakiś stół na święta, bo w tym roku święta są u nas w domu, bo moi rodzice przyjeżdżają z Holandii. I musimy jakiś stół wynaleźć, bo będzie duża ekipa, będzie kilkanaście osób u nas, więc fajnie. I właśnie się zastanawiam, jak to wykombinować wszystko. Hmm. Jeszcze muszę nagrać fajne filmy, jak go-, gotować świąteczne potrawy, wege, desery i takie tam różne fajne rzeczy, więc będzie tego mnóstwo. No i oczywiście największa frajda w naszym vlogmasku to będą kalendarze adwentowe, tak? Bo mam, Karolina ma ich tam z dziesięć, ja mam chyba z trzy, cztery, więc będzie tego dużo. Mam nadzieję, że nie będziecie źli, ale będziemy starali się pokazywać, no, no w każdym okienku będą inno, inne rzeczy, ale wiecie, wiecie, będzie fajnie. No dobra, moi drodzy, uciekam.
Don't know what you have heard, but you're sounding absurd. Can't you see this is real?
Patrzcie, misiu na latarni. I już świąteczne ozdoby są.
A w ogóle rozmawiamy sobie, że już dawno nie byliśmy na tej ulicy.
Także dawno tutaj nie chodziliśmy. Andziaks. Dzień dobry. Jesteśmy u Andzi.
To you, the life that I would live for you, don't throw it away, don't throw it away.
Jak się bawisz?
Trochę nie moje klimaty.
Ale ładnie się ubraliśmy dzisiaj. Pasujemy do...
Przynajmniej tak, mam krewetkę, chcesz spróbować?
Pasujemy tak. Mm.
Dobra?
Bardzo dobra. Filip, jaki dzisiaj sprzęt masz?
E, To jest tylko aparat i on udaje, że jest drogi.
Że jest fajny. Co tu się wyprawia? O, Aniela, uczy się. Co tu za zejście tajne? Tu jakieś tajne wyjście jest.
O, jak ładnie.
Do, do tyłu.
Zimno.
Jakieś tajne wyjście.
Powinno być ogrzewanie.
Myślałem, że coś jakiegoś fajnego, a tu...
Chcę być na filmie. Dzień dobry.
Cześć.
Hej kochani, my już jesteśmy w domu, przyszliśmy, już jest druga w nocy, także idziemy teraz spać. Byliśmy na imprezie <laughs> u Andziaksa i powiem wam, jaką mieliśmy wtopę, ponieważ dwie imprezy są w przeciągu dwóch dni, tak naprawdę, w odległości dwóch dni. Pomyliłam te imprezy i byłam przekonana, że dziś są urodziny Andziaksa, dlatego zanieśliśmy prezent. Okazało się, że nie, że dziś nie były urodziny, tylko była inna impreza. No i <laughs> daliśmy jej prezent przed czasem. Andziaks się oczywiście nie obraziła, ale nie wiem, co się stało, po prostu jeszcze z Dorotą pisałam i ona mówi, że nie, no, to nie jest ta impreza i tak dalej. Ja mówię, no nie, no, jestem pewna, mam przecież prezent, jestem właśnie tak ogarnięta. Nie dość, że sobie robię krzywdę, bo się przewracam, to właśnie mam takie różne przygody. Cała ja po prostu. No i słuchajcie, dziś był bardzo dobry dzień, bo od rana jesteśmy na nogach, bardzo dużo zrobiliśmy w związku z samochodem, później z e, moje pazury, który będzie osobny film, albo już jest na moim kanale, jeżeli jeszcze nie widzieliście, Paweł mi robił. Później byliśmy odebrać nasze autko, co widzieliśmy, byliśmy też na zakupach, jakichś tam spożywczych.
Kupiliśmy parę rzeczy jeszcze właśnie do choinki i tak dalej. No i później właśnie impreza. Także mówię wam, mieliśmy naprawdę bardzo dobry dzień, <laughs> bardzo długi dzień. W sumie od przed ósmą byłam na nogach i już jest druga i trochę padam. Także idziemy, słuchajcie, spać. Mam na sobie kolczyki jelly. Wszyscy dziś komplementowali. Szczególnie faceci mi mówili, że ładne kolczyki. Jakoś zwrócili na to uwagę, że coś tu jest. Koledzy, Darek, koledzy. Darek się już patrzy, co za faceci. Twoi koledzy. No, ja już padam, słuchajcie, także żegnam się. Najlepsza informacja nie jest taka, że odzyskaliśmy nasze autko, w co, jak wiecie, nie wierzyłam. Po kilku wiadomościach od, od mm, firmy, od warsztatu byłam przekonana, że nie odzyskamy auta. Już byłam naprawdę załamana, nawet nie chciało mi się płakać, tylko byłam wściekła. Czułam właśnie bezsilność, no pamiętacie te vlogi. No i później miałam telefon, że, że nagle wszystko będzie naprawione, że cena za części została obniżona, jakby dostali zniżkę na naprawę. Naprawa została wykonana, auto jest świeżo polakierowane. Czuć normalnie ten lakier, więc wyjechaliśmy dziś nowym autkiem. Super się prowadziło, powiem wam, że zupełnie inaczej niż to auto zastępcze przez miesiąc. Ale jest w końcu moje auto, po prostu czuję takie szczęście, słuchajcie, no to jest nie do opisania. Pozdrawiam wszystkich, którzy do mnie pisali i radzili różne rzeczy. Daliście mi naprawdę świetne rady. Pisaliśmy właśnie o różnych przypadkach, wy też macie różne, różne historie. Dziś nam pan w warsztacie pokazywał auto, które stoi, które stoi u nich od czterech miesięcy, bo tak długo już trwa batalia z, z ubezpieczycielem. Także różne rzeczy się zdarzają, uważajcie na siebie. Dobra, kochani, ja już uciekam spać, jestem strasznie zmęczona. Jutro będzie taki troszkę luźniejszy dzień, ale mamy zamiar naprawdę ogarnąć dom, ogarnąć filmy, troszkę poskładać je do przodu. Szykuje nam się wyjazd w przyszłym tygodniu, więc musimy, słuchajcie, ogarnąć naprawdę wiele spraw przed wyjazdem. A teraz już uciekam, żegnam się z wami, bo naprawdę padam. Okej, love you, bye.